Dziś w programie powracamy do największego projektu badawczego w regionie. Mowa o Centrum Czystych Technologii Węglowych, przedsięwzięciu podjętym przez Główny Instytut Górnictwa w Katowicach oraz Instytut Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrzu. Infrastruktura badawcza wybudowana i wyposażona kosztem ponad stu sześćdziesięciu milionów złotych ma być jednym z wiodących europejskich ośrodków badań nad nowymi technologiami korzystania z paliw kopalnych. Mówiąc najprościej, ma się przysłużyć przede wszystkim do rozwoju technologii węglowych, ma być szansą na dalsze korzystanie z bogatych polskich złóż tego surowca w śląskim regionie.
W tej chwili technologie węglowe w Europie mają nie najlepszą opinię. Przechodzi się na odnawialne źródła energii, mówi się o energetyce jądrowej, mówi się o zbyt dużej emisji dwutlenku węgla, a węgiel ze swej natury w czasie użytkowania z węgla powstaje dwutlenek węgla. My chcemy w Centrum Czystych Technologii Węglowych pracować nad technologiami, które będą mniej emisyjne, które będą powodowały niższą emisję dwutlenku węgla do otoczenia, które będą bardziej sprawne niż dotychczasowe technologie. I to się przysłuży wszystkim, bo dzięki temu będziemy mogli dalej wydobywać węgiel, użytkować, a nie redukować zbyt gwałtownie czy to wydobycia, czy wykorzystania węgla w energetyce.
Na infrastrukturę badawczą centrum składają się laboratoria wybudowane w Katowicach oraz podziemny poligon do badań w zakresie zgazowania węgla utworzony w Mikołowie. Trzecia część, instalacje technologiczne do doświadczeń na większą skalę oraz stanowiska badawcze w skali wielkolaboratoryjnej, między innymi do badań z zakresu zgazowania i tak zwanego oksyspalania ciśnieniowego paliw stałych, powstały na terenie Instytutu Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrzu. Łączna powierzchnia badawcza to ponad dziewięć tysięcy metrów kwadratowych.
Celem i zadaniem Centrum Czystych Technologii Węglowych jest opracowanie technologii, czyli praca w warunkach w skali wielkolaboratoryjnej i w skali pilotowej. To jest taka skala, która jest wiarygodna dla przemysłu. Przemysł, żeby, żeby mógł, żeby można było w przemyśle zastosować jakąś technologię, no to trzeba ją pokazać w dużej skali, w skali pilotowej, w skali demonstracyjnej. I takie, taką aparaturę mamy w Mikołowie. Natomiast, żeby opracować technologię, no to zwykle się zaczyna od małych próbek, od skali mniejszej, od charakterystyki próbek, od analizy próbek, analizy produktów, analizy surowca. I tutaj w Katowicach mamy laboratoria, które do tego służą, do tych badań wstępnych, badań w małej skali, badań wielokrotnych, by następnie w skali wielkolaboratoryjnej już zrobić tylko kilka doświadczeń, już pomniejszyć liczbę doświadczeń o to, co, czego dowiedzieliśmy się w skali małej. A następnie przechodzimy do skali jeszcze większej, do skali pilotowej, na przykład na poligonie kopalni doświadczalnej Barbara.
W nowym budynku w Katowicach, gdzie powstały specjalistyczne laboratoria, prowadzone będą badania w zakresie własności ciał stałych, cieczy i gazów, w tym szczególnie paliw, a także energetyki, inżynierii procesowej oraz nanotechnologii. Zakład Oszczędności Energii i Ochrony Powietrza tworzą cztery laboratoria: zaawansowanych technologii energetycznych, efektywności wytwarzania i użytkowania energii, analiz efektywności technologii i produktów oraz ochrony powietrza.
Ten spektrometr umożliwia pomiary widm podczerwonych dla, dla różnych substancji w stanie stałym, ciekłym bądź gazowym, w pełnym zakresie spektralnym podczerwieni. Możemy tutaj badać efekty temperaturowe podgrzewania związków, na, na przykład węgla. Możemy śledzić, jak związek zachowuje się pod wpływem temperatury w obecności różnych gazów. Możemy również badać zmiany, jakie następują w substancji pod wpływem rosnącej temperatury. Możemy badać zmiany zarówno ilościowe, czyli zmianę stężenia składników w badanej substancji, jak również zmiany jakościowe, czyli możemy identyfikować, jakie to są substancje na podstawie y, zarejestrowanych widm. Możemy również śledzić zmiany grup funkcyjnych, czyli związek zmienia swój charakter pod wpływem działania różnych reagentów bądź temperatury.
W tej chwili znajdujemy się w laboratorium, w którym głównym aparatem jest analizator przeznaczony do badania powierzchni właściwej, porowatości ciał stałych, sorpcji par i gazów. Jest on sprzężony ze spektrometrem masowym, co umożliwia nam identyfikację produktów wydzielających się podczas badanych reakcji oraz z analizatorem temperaturowo programowalnej redukcji, utleniania i desorpcji. Czyli taka konfiguracja aparatu umożliwia nam prowadzenie szerokich badań nad sorbentami, katalizatorami stosowanymi w procesie termochemicznej konwersji paliw stałych. Mamy dwa porty do desorpcji. Jest możliwe prowadzenie tej desorpcji równocześnie dla dwóch różnych próbek. Możemy również tą desorpcję prowadzić w kąpieli z azotu ciekłego, co zapobiega przedostawaniu się ewentualnym zanieczyszczeniom, jeżeli próbka pochodzi z, z, z jakichś badań procesowych do aparatu. Następnie po etapie desorpcji próbka jest przenoszona do portu, w którym zachodzi samo badanie sorpcji. Mamy celkę referencyjną, czujnik poziomu ciekłego azotu, ponieważ badania prowadzone są w kąpieli ciekłego azotu, i port, do którego podłączana jest próbka.
Do badania procesów zgazowania węgla czy biomasy roślin energetycznych uprawianych w Polsce służy także znajdujący się w pracowni analizy termicznej wysokociśnieniowy analizator termograwimetryczny.
Do reaktora możemy wprowadzać czynniki zgazowujące takie jak para wodna. Tutaj mamy specjalną wysokociśnieniową pompę H P L C, która pozwala nam dozować parę pod ciśnieniem czterdziestu barów. Możemy pracować pod ciśnieniem właśnie maksymalnie czterdzieści barów w temperaturze stu, tysiąca stu stopni. Do reaktora możemy wprowadzać różne czynniki zgazowujące, takie jak tlenek węgla, dwutlenek węgla, wodór, metan, tlenek siarki, dwutlenek siarki, amoniak. Maksymalna próbka, z którą możemy pracować, to jest pięć centymetrów sześciennych. Umieszczana jest wewnątrz reaktora w specjalnym ceramicznym koszyczku. Znajdujemy się przy różnicowym kalorymetrze skaningowym. Służy do wyznaczania temperatury przemian fazowych, ilości ciepła, które wydzielają się podczas przemian. Wyposażony jest w autosampler pięćdziesięciopięciopozycyjny, czyli możemy umieścić pięćdziesiąt próbek i pięć odnośników. Zakres pracy, w którym możemy pracować, możemy pracować od temperatury minus dziewięćdziesiąt stopni do pięćset pięćdziesiąt. Jest to uzależnione układem chłodzenia, który tutaj mamy do dyspozycji. Jeżeli byśmy mieli układ z ciekłym azotem, moglibyśmy pracować od temperatury zdecydowanie większej, minus sto osiemdziesiąt do siedemset dwadzieścia pięć stopni.
Integralną częścią Centrum Czystych Technologii Węglowych jest także Zakład Geologii i Geofizyki, Terenów Poprzemysłowych i Gospodarki Odpadami, Monitoringu Środowiska i Zakład Oceny Jakości Paliw Stałych, który zajmuje się zarówno badaniem węgli kamiennych, brunatnych, koksu, stałych paliw wtórnych, biopaliw stałych, jak również częściowo odpadów paleniskowych pod kątem sprawdzania ich jakości i przebiegu procesu spalania.
Ta pracownia wyposażona jest w szereg przyrządów, które dzisiaj pozwalają w sposób właściwy rozdrobnić próbkę, przygotować tą próbkę, schomogenizować, niezależnie od jej zawilgocenia i niezależnie od jej składników, które w danej próbce występują. Następnie odbywają się badania podstawowych parametrów jakościowych. Te badania odbywają się dla wszystkich paliw, które do nas przychodzą. Takimi głównymi parametrami są wilgoć, popiół, zawartość siarki całkowitej, ciepło spalania oraz wartość opałowa. No i oczywiście dla węgli koksujących również Badania podstawowych parametrów koksotwórczych. Jest to oczywiście pracownia wyposażona w kalorymetry różnego rodzaju, różnych firm, na których wykonuje się oznaczenie ciepła spalania, a następnie ten parametr przelicza się na wartość opałową. Ważnym elementem badań wszystkich paliw są badania strukturalne, czyli skład, zarówno skład substancji organicznej tych paliw, jak i skład substancji nieorganicznej, czyli są to te składniki, które bardzo mocno wpływają na poziom ekologicznego zachowania i ekologicznej utylizacji paliw stałych. Wszystkie te badania, które prowadzimy w dzisiejszych czasach, idą w kierunku przeobrażeń paliw stałych i wzbogacone są badaniami, które wynikają z analizy obrazu. Jesteśmy akurat tutaj w pracowni mikroskopowej, która umożliwia zbadanie struktury wszystkich paliw, umożliwia kontrolę i obserwację zmian fazowych zarówno substancji organicznej, jak i substancji mineralnej węgla, co pozwala ocenić wszystkie procesy technologiczne, które z udziałem tych paliw się odbywają.
Oprócz zlokalizowanych w Katowicach laboratoriów należącej do Głównego Instytutu Górniczego Kopalni Doświadczalnej Barbara w Mikołowie powstał także podziemny poligon do badań w zakresie zgazowania węgla, w którym przeprowadzono już jedną tego typu próbę. W centrum naziemnej kopalni utworzono nowe stanowiska badawcze, moduł oczyszczania i separacji gazów procesowych różnymi metodami, co może służyć badaniom w aspekcie usuwania dwutlenku węgla czy produkcji wodoru.
Na tej hali znajduje się aparatura do zgazowania węgla metodą zasypową, aparatura do oczyszczania gazu i dalszego jego przeróbki. Jest tutaj jeszcze także reaktor służący do upłyniania węgla. Na terenie hali będziemy symulować warunki, które znajdują się pod ziemią. W hali znajdują się dwa reaktory. Jeden jest do zgazowania węgla metodą bezciśnieniową, ma pojemność około siedmiu ton. Drugi może służyć do, będzie wykorzystany do zgazowania węgla pod ciśnieniem nawet do pięćdziesięciu atmosfer, nawet w atmosferze wodoru. Maksymalna temperatura tego reaktora może wynieść nawet tysiąc sześćset stopni. Gaz, który powstanie ze zgazowania, czy to w tych dwóch reaktorach, czy też metodą zasypową, będzie najpierw oczyszczany w aparaturze. Te urządzenia tutaj na niebiesko to są sprężarki i zarówno gazu procesowego, jak i wodoru, który jest wykorzystywany do dalszych procesów. Następnie gaz po oczyszczeniu będzie kierowany na kolumny P S A celem wzbogacenia go w wodór.
A wodór już wykorzystamy albo tutaj w aparaturze do upłynniania węgla, wodór jest tutaj bardzo potrzebny, albo do innych procesów. To są unikalne urządzenia zrobione specjalnie dla nas i na naszych projektach.
Naukowcy Centrum Czystych Technologii Węglowych są zdania, iż tradycyjne źródło energii na Śląsku, węgiel, może przestać być wrogiem środowiska naturalnego.
Wszystkie te nowe technologie będą na pewno czystsze. Jeśli chodzi o emisję zanieczyszczeń na Śląsku, no to w dużej mierze jest to tak zwana niska emisja, ale wydaje mi się, że też z czasem będzie to eliminowane. Natomiast tutaj pracujemy nad rozwojem nowych technologii, które będą również powodowały mniejsze emisje. Pracujemy nad podziemnym zgazowaniem węgla na przykład, czyli technologią, która może stać się technologią przyszłościową przy wydobywaniu węgla, gdzie zamiast wydobywać węgiel na powierzchnię, zgazowuje się go pod ziemią, na powierzchnię wydobywa się produkt gazowy, który można użytkować w sposób bardziej czysty.
Jest więc nadzieja, że jeśli spalanie i wydobywanie węgla będzie w stu procentach ekologiczne, to śląskie źródło energii przez wiele lat będzie miało szansę być paliwem przyjaznym dla przyrody i spełniającym unijne normy środowiskowe. Jednym z podmiotów wspierających inwestycje w sektorze energetycznym jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.